Jakiś mały fajcik z rana. Malka, mam nadzieję, że to tak delikatnie.
Hejka, hej kochani, witam was bardzo serdecznie w 10. i 11 vlogmasie.
Zaczynamy otwierać kalendarze.
Zaczynamy od Oliwia. Odżywka truskawkowa!
O, ładnie pachnie! Ja zaraz otwieram kalendarz dla Kici. A jest Kicia?
To ja dla Molisi. Śpi.
Nie ma?
Trzeba O,
O, jest.
O jest.
jest!
Moli! Chodź.
Córeczki.
Chodź, Kita. Moli!
Chodź, Kita, Mola, wszyscy idą.
Jest zamieszanie. Moli, tutaj masz.
Dobra.
Dobra, masz Kita.
Kita sama coś znajdzie.
No.
Ja teraz otwieram Milkę.
Ja kinderka.
Motocykl.
Szokobox.
Ja teraz otwieram Isanę.
Ja dla
Kakaowa.
Fajna. Ej. Proszę zawsze.
Twoje towarzystwo tam siedzi blisko ciebie.
Dwa dla ciebie.
Lilutka, korzystaj, otwieraj następne.
Ilu? Oli nie jest.
Maseczki.
Jak buzia umyta, czas na maseczkę.
Zamianka.
Aha.
<laughs> Zabiera swoje rzeczy. Mika też sobie zabiera.
Cześć.
Kici, kici.
To ja zaczynam od kalendarza dla Kici.
Ja od Oliwio.
Proszę. Poszło.
Nie wiem, jakieś pudełeczko.
To otwórz. Mija, ty to zepsułaś!
<laughs> Porwało jej się.
Tutaj, tutaj. 3, 4.
Taki pierścionek. Ja go nawet nie zmieszczę.
Z pierścionek, a to nie kolczyk?
Wiem.
<laughs>
Tak ładnie.
Co to jest?
No pierścionek.
To nie jest pierścionek.
Jest.
Założymy sobie, pokaż.
To jest kolczyk.
Nie jest kolczyk.
Popłakałam się. Nawet nie zakładaj się na palec.
Na ucho też.
To co to jest?
O, mamo!
Dobra, nieważne.
Popłakałam się. O, dopiero się umalowałam, już się popłakałam.
Miodowa!
Teraz otwieram dla Molly.
Kita też grzecznie czeka. Na kici kici ta i Molka i wszyscy.
Molly, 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 Molly. Bajer.
Serduszka!
Czekaj, bo nie umiem stworzyć.
O.
Teraz.
<laughs>
Kita grzecznie siedzi, czeka. I znowu będziecie jadły?
Tak.
Aha.
Jedna gruszka. Cześć, Moni.
Mika! Lili!
Żelki. Troli.
11.
Nareszcie białe skiery.
Skiery.
A,
Ja mam czarne.
nie mam białe.
11.
A.
Otwieramy.
Już tego te nie jedz, proszę.
Skarpetki!
Białe świece.
Adidasa!
Też mam dzisiaj białe.
Doszłam, że to jest nausznica.
Co to jest naucznica?
Nausznice po słowacku są kolczyki.
No to jak kolczyki są jakieś takie dziwne.
No nausznica tu u góry chyba ta. Nie wiem, no zobacz.
No i tu się nawet nie zmieszczą.
Takie grube masz uszy?
Wiem.
Nausznica tu? Tak, tak.
Napiszcie w komentarzu, czy mama dobrze myśli.
Dobrze myślę? Ej, ej.
Mamo!
Tak.
E, R.
Fajne masz skierki.
Obrałam z Lili ziemniaki i pokroiłyśmy. Mamy fryty.
Zobacz, już wyjmuję.
Już są zrobione. I tutaj mięsko.
Ale dużo. Trochę dużo.
Kapustkę jemy.
Gdzie idziesz, Mija?
Do toalety.
Aha, do toalety. A ja tutaj z Lilutką. Proszę biologię. O, Lilutka sobie rozłożyła nogi, widać, że już jest zdrowa. O, w ogóle jak się rozłożyła, widać, że już jest całkowicie zdrowa.
Nie jestem zdrowa.
Biologia. No to funkcję krwi, proszę. Ostatnie 2 tygodnie, znaczy no półtora tygodnia.
Tydzień. Tydzień.
Tydzień w sumie i lapa wreszcie bez tych lekcji. Bo jak nie jedna, to druga. Jeszcze mija z historii.
Ale już mam czego się uczyć na święta, już mam czasowniki nieregularne, z present perfect i present simple i musimy się wszystkich nauczyć.
Nóżki sobie wyciągnę, popatrzę na choinkę, no i na ten sprawdzian, co ma mieć. Zobaczcie, tutaj Lili się rozłożyła, wyciągnęła tutaj rzeczy sobie, będzie robić cynamonki. Ale wcześniej poprosiłam ją, żeby obrała ziemniaki, bo mamy barszczyk czerwony. Ja musiałam dużo rzeczy innych robić. Dzięki Lili, jesteś mega pomocnicą. Dzień wolny, tatunia nie ma, wyjechał. Tydzień czasu go nie będzie. Także same tutaj biedne dziewczyny jesteśmy.
Będziemy robić cynamonki i na początku daję mąkę, więc 50 gramów. Teraz 200 ml ciepłego mleka.
Chyba gorącego.
No to gorącego. Dodajemy 90 gram masła. Teraz dodaję 120 gram śmietany. Następnie 2 jajka. Do tego dodajemy 60 gram cukru. Ja daję trochę mniej. I teraz dajemy taki wcześniej przygotowany rozczyn. On ogólnie mega wyrósł. Drożdże, mąka i łyżka cukru. Kicia, no poczekaj, zaraz ci wypuszczę. Teraz to trzeba zmiksować. Tak. I teraz wyrobione ciasto musimy przykryć. My używam folii aluminiowej, bo nie mamy spożywczej.
Nie, to już, bo będziesz miała cały czas, będziesz miała tutaj jeszcze na
I jeszcze do tego przykrywam szmatką. I na godzinę do ciepłego miejsca. To nam już chyba wyrosło. Sprawdzamy. Ale wielkie. Zrobiłam jeszcze nadzienie i dałam 100 gram masła, 60 gram cukru i 2 łyżki cynamonu.
Jakie niebo, popatrzcie.
Mamo, gdzie jest ta nić?
Jaka nić! Pięknie wszystko to zrobiłaś, a teraz co dalej robisz?
Teraz będziemy zawijać. Teraz będziemy sobie dzielić. Teraz nić.
Ładnie.
Przyszła mi Jutka do pomocy. <laughs> Jaki duży cynamonek masz.
Mąkę, bo muszę...
Musiałam drugą blachę i tu wyłożyć, bo Lilutka takie, jakie piękne.
Nie mam mąki.
Nie ma mąki. Tu jest Miusia. Jesteś specjalistką od cynamonek.
Ale fajne. Zobacz, jaka duża jest ta. Będę mogła zjeść?
No, muszą się przestudzić, ale już wychodzimy.
No to wezmę sobie jedną w rękę.
No, talerzyk.